Dzień dobry. Bug, Wola Uhruska. Przyjechałem z kolegą Grześkiem. Robimy sobie jak zwykle mini zawody o kawkę. Trenujemy przed zawodami barana, które odbędą się już za kilka dni. Woda, jak widzicie, dość wysoka. Nie ukrywam, byłem tu raz właśnie z Grześkiem parę dni temu i była straszna lipa. Ale to chyba akurat co dopiero woda była spuszczona przez Ukrainę. Tak nam się wydaje. I tylko drobne rybki, płoteczki, krąpiki. Ja zrobiłem niecałe dwa kilo, Grzesiek ponad dwa kilo. Blokował mnie. Dzisiaj znowu wylosował lepszy los <laughs> i mnie blokuje. Siedzi tam z dwadzieścia metrów w lewą stronę, a ja tutaj. No i zobaczymy, co przyniesie dzień. Ja na razie tylko jedna wędka. Po gruntowaniu tylko się w tym utwierdziłem. Płytko, około metra, metr dwadzieścia wody może. Więc i tak nie ciągnie. pięćdziesiąt gramów będzie wystarczająco, można czterdzieści z kolcami. Ostatnio ciągnęło na siedemdziesiąt gramów. Masakra. Na Bugu rzadko tak jest. Zazwyczaj pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czterdzieści. Wędka na sztywno właśnie dlatego. Myślę, że krąpie, może jakiś kleń. Raczej dużych leszczy tutaj nie spotkamy. Czyli tak jak mówię, totalnie na sztywno, plecionka, skrętka z grubszej żyłki i będziemy wędkować. Ostatnio na zawodach w Dorohusku na to w miarę dużego klenia, pod półtorej kilo złapałem na przyponie zero dziesięć na totalnie sztywnym zestawie. Tylko że ja mam dość miękką szczytówkę. No i tyle. Towar dość namoczony zrobiłem to troszkę przypadkowo, aż tak go nie chciałem domaczać. Testuję nową zanętę o aromacie kopru włoskiego, pół na pół z gliną. No i zobaczymy. Podnęcę sobie takich większych pięćdziesiątek z trzy cztery i zacznę wędkować. Pod spodem mam też czystą tą właśnie zanętę, a tutaj pół na pół z gliną. Abym sobie te robaki trochę odsączył. Tu mam nawet miejsce. Trochę kastera, trochę tu mam pinkę głównie i grubego. Troszkę może dam żywej pinki. Nie, głównie to. Tak jak mówię, trzy takie koszyczki. Nie będę przesadzał. Nie wiem, co tu nas dzisiaj czeka. Nowe miejsce. Zobaczymy. Azymut obrany. Trochę niesie. Czekajcie, sobie ustawię tak, żeby mieć później odniesienie. Nęcę na razie tą właśnie ciężką, mokrą mieszanką. Jakby była całkiem lipa, to później puszczę koszyk czy dwa tej czystej zanęty. Tak jakoś mi się mocno domoczyło. Domoczyłem oddzielnie glinę, zanętę, później zmieszałem wszystko razem i jeszcze, jeszcze chciałem domoczyć i troszeczkę przemoczyłem to wczoraj. No zobaczymy. No tu mały uciąg jest dziwne, bo dość płytko i tak mało by ciągnęło.
Dobra, trzy chyba wystarczą. A Grzesiek ma fajne, bardzo dość takie specyficzne miejsce, patrzcie. Tam dość dużo do połowy buga. Hmm, gałęzie, jakieś powalone drzewo. Pewnie woda stoi. I on gdzieś sobie tam chyba na samym rogu będzie próbował wędkować. Ale ma dużo alternatyw, jakby gdzieś w pierwszym wybranym miejscu nie było ryby. Dobra, idę po przypon i będę wędkował. Pierwsza mini rybka. Oby nie ukleja. O, spadła. Może i dobrze. Jakoś z początku nie liczę na oszałamiające efekty. Bardzo płytkie łowisko, ale już nieraz w tym roku się miło zaskoczyłem taką płycizną. Jakieś klenie, krąpie zazwyczaj fajne były na tych płytkich wodach. Już coś znowu skubię. Boję się, że to będzie ukleja. Na razie mały pięćdziesięciogramowy koszyczek. Była pierwsza ukleja. Płoteczka teraz, więc może nie będzie tak źle. Mała, ale jest, liczymy. Wcześniej sama ukleja u mnie i u Grześka, ale dopiero dziesięć minut wędkowania. Zobaczę z kasterkiem. Kasterek i grubszy robak. Mam nadzieję, że te ryby powoli się sprowadzą. Przynajmniej te ładne krąpie, płocie. Płytka woda nie przeszkadza. A była ciepła noc. Już dwie, trzy pod rząd, takie po dziesięć stopni, więc raczej jeszcze ryby nie uciekły do głębin. No nic, chyba trzeba trochę czasu. Niech się łowisko rozkręci. Jakby tylko była ukleja, to zaraz na kukurydzkę albo na dendromenę spróbuję. A na razie trzeba kanapeczkę, herbatkę. A z czasem wydaje mi się, że te ryby tutaj wejdą. W razie same płotki i krąpiki, jak palec. Ja już zakładam trzy grube na hak, ale wtedy czasem albo trudno wciąć, dłużej czeka na branie, no ale trzeba próbować. Będę próbował, czy są te już troszkę większe ryby w łowisku. O, to dzisiaj największa, na trzy grube. Taka płotka dziesięć centów. Zaraz spróbuję na kuku, a jak nie, to też na dendrobenę. Nie chcę tych małych odławiać, ani też uklei. Chcę dobrać się do trochę większych, więc na tego Prestona osiemnastkę zakładam trzy grube robaki. Jest minimalnie za dużo jak na ten haczyk, ale no, tak próbuję. Nurt tam w miarę jest, mam taką przemoczoną mieszankę. Trochę ją tam ubijam, a zawsze się fajnie wypłukuje, więc coraz mocniej ją sobie ubijam i sprawdzam właśnie, jak to powinienem robić. O, co to będzie? O, jest krąp wreszcie normalny. Mam krąpika w końcu. A trzy grube jeszcze na razie wziął.
Więc na razie tak będziemy dawać. Jeszcze nie muszę próbować ten drobeny czy kuku. Na razie tak, bo jednak chcę dość szybkościowo odławiać, ale już zacząć te średnie krąpie i płocie. Grzesiek na razie słabo, tam on trochę bliżej wędkuje, no chyba bardziej stojący i próbuje tam pod ten konar wjeżdżać. O, o, czterdzieści minut za nami. Miałem już... O, wyszedł. Chyba fajny już krąp. Wchodził mi w zwadę. Oj, chyba tam został. Czy nie? Nie, coś tam mam. To nie wiem, czemu na początku wydała mi się w miarę taka średnia ryba. A wyjdzie na to, że malutka. A, taka płotka piętnastka, nie ma źle. Dzisiaj jeszcze takiej płoci nie miałem. Może powoli się zacznie. Trochę większy przypon, trochę dłuższy przypon dałem. Dwa grube, jednak ta kukurydza czy ten drobena to na razie się nie sprawdza. Ósma ryba taka liczona. Uklei nie wliczam. Na początku to je nawet wypuszczałem. Ale nie ma już ich dużo. Teraz po prostu dłużej się trochę czeka na branie. Ale powracam teraz z częstymi rzutami. Dwa, trzy grube na hak. Mam nadzieję, że te krąpie i płocie będą. U Grześka na razie sama drobnica. Około dwudziestu centów, może osiemnaście. Ładnie już waży. Dziesiąta ryba taka liczona na dwie. Dwa grube takie w kolorze czerwonym. Spróbuję dać czterdziestkę z takimi kolcami z trytytek, czy będzie tak stała jak ta pięćdziesiątka. To by było fajne. Ja wolę łapać jak najlżej. Jest taka możliwość. No i zobaczmy. Tak, jest git. Czterdziestka z trytytkami zachowuje się tak jak pięćdziesiątka z malutkimi kolcami. No to spoko. To się skubało już. Chyba zacznę wcinać leciutko kukurydzę i dendrobeny. Chcę zobaczyć, czy płocie i krąpie fajnie mi tutaj wejdą. Delikatne mocno brania. Szkoda, że statywu zapomniałem zabrać po zawodach, bo na zawody nie biorę. I za bardzo nie wiem, jak ustawić telefonu, żeby nagrywać szczytówkę, ale może coś powoli wykombinuję. Teraz krąpik mały. Zobaczymy pustym koszykiem, jak się ustawi ta czterdziestka.
Teraz daję kasterka i dendrobeny. Jakoś strasznie dużo nie będę dawał. Więc tyle. I zobaczymy, jak to zadziała w naszym łowisku. Jakoś super drobno tej dendrobeny nie mam posiekanej, więc fajnie. Mokra mieszanka, już jakieś tam krąpie płocie mam, więc raczej przy niej zostanę, nie będę nic tam suchego czy samej zanęty próbował. Tylko już jak mokro, to już idę mokro do końca. Chyba żeby gdzieś ryby całkiem zginęły, no to wtedy będzie trzeba coś tam próbować się z powrotem zwabić, a tak może być mokro. Płoć. Tak, no i spoko. Takimi to już wagę można robić. Oj. Pierwsze dzisiaj fajne branie. Chyba ładny krąb. Albo płoć. Wszystkie te wcześniejsze ryby to takie tylko pstrykania. Nie wiem, czemu na Bugu tak delikatnie te ryby biorą. Na wieprzu to już takie dwudziestki płocie fajnie telepią wędką. Tak jak teraz ta ryba mi telepnęła. No co to będzie? Hmm. No ja rozumiem. <laughs> Taka płotka właśnie dwudziestka. Teraz potrafiła telepnąć. A wcześniejsze kilka razy nie bardzo. Dziewiętnasta. Ryba taka liczona. Grzesiek widzę, coś próbuje dalej. Pod tą kłodą mu nie wyszło. Sama drobnica. Ja dodałem sobie trochę tej mojej jasnej mieszanki czystej. Do tej z gliną, co miałem zrobione pół na pół. Bo troszkę już za mocne było to się zrobiło po dodaniu tej dendromeny i kuku ciętej. Na razie czasem jakaś uklejka, czasem taka właśnie średnia płoć czy krąp, ale bez szału. No naprawdę słaba ta sygnalizacja broni. Teraz spróbuję skrócić przypon do pięćdziesięciu centymetrów. Dam. Akurat mam to na trochę większym haku. czternastka na zero jedenaście. O, leszczyk mały. Może jesteś zwiadowcą. Skrócę ten przypon. Trochę grubiej. Będę dawał trzy grube i zobaczymy, czy będzie lepsza sygnalizacja brań i czy będą lepsze ryby. Gruby drenan, czternastka. Założymy czerwony, czerwony i biały. I się przekonamy, jak to sygnalizacja teraz będzie. Bo do tej pory miałem jedno, tylko takie naprawdę fajne branie tej płoci. A tak to sama taka telepawka szczytówką leciutka, jakby ukleja. Jaśnie wymiarowy niestety.
Jeden jazik, a później same uklejki. Nie wiem, o co chodzi. A teraz jest bez brania. Jednak chyba dla tych płotek krąpi za gruby przypon nie reagują, albo za duży haczyk. O jednego robaka więcej zakładam, więc powracam do tej osiemnastki Prestona, tylko sobie po prostu skróciłem tę poprzednią, tą poprzednią osiemdziesiątkę do tak około sześćdziesięciu centymetrów i zobaczymy. Tutaj dwa grube wchodzą, cieńszy drut, cieńszy przypon. Zobaczymy, czy to ich bolało, czy po prostu gdzieś odeszły na razie. Damy czerwono-żółto. Dosypałem troszkę fluo i więcej zanęty do tej mieszanki. Czyli taka lżejsza, bardziej pulchna teraz jest. Lipka się zrobiła, wam powiem. Tamta osiemnastka na zero dziesięć nic też rybek nie dawała. Jak skróciłem, teraz dałem metrowy przypon. Mała osiemnastka na grubym drucie. Po dłuższym czasie też dopiero <laughs> mała płoteczka. Tu na jedną, na dwie pinki próbuję sprawdzić, czy o co chodzi tym rybom. Troszkę się zaczynam martwić, przecież były już te płotki, krąpiki i gdzieś się zgubiły. A taki zestaw właśnie ostatnio na zawodach tego klenia wyciągnąłem. Metr przypon zero jeden, mała osiemnastka. Uciszyło mi się. Chciałem odławiać drobnicę w szybszym tempie niż wcześniej, a tu wyszło na to, że klenie weszły w łowisko. Niestety brań nie ponagrywam, tutaj <laughs> telefon wpadł do miski. Na szczęście nic tam mu się nie stało, ale nie chcę już ryzykować ponownie bez statywu. O co to chodzi? Mały haczyk i coś większego, ale coś czuję, że mam rybę i też jakiś, jakiś zaczep od razu z nią. Ale nie, definitywnie ryba ładna. Kurde, patrzcie, mały haczyk. Metrowy przypon i coś lepszego. Dość ciężka. Tylko ani nie kopie nic. Stoi tutaj w miejscu. Albo coś podczepionego, albo gdzieś się ryba zawinęła dookoła. Ale nic, powoli będę holował. Teraz lekko kopnęło. Stawiałbym na leszcza. Dość fajnego, ale no nie chcę zapeszać. Coś dziwnego.
Z jakąś gałęzią tą rybę ciągnę? Nie wiem, naprawdę. Ciężka ryba w ogóle nie bije. A teraz coś zaczęła. Nie mogę jej w ogóle podnieść. Ja pitole, co to będzie? Ja na zero jeden przyponie. <gasps> Spinka. A, to dobra, już wiem. Patrzcie. Drapieżnik. Jak ukleję poturbował. Ciężka mocno ryba. I dobrze nie, nie zassał jeszcze. Szkoda, że nie zobaczyłem, bo naprawdę fajnie sandacz albo szczupły. Ciężka, ciężka mocno ryba była. No, w końcu może wrócą mi te krąpie czy płotki. Teraz albo krąpik, albo płotka będzie. O, nie za dużo. Już lepszy niż ukleję. Dobra, wróciłem do tego przyponu poprzedniego. Na zero jeden z Prestonu osiemnastka, ta trochę większa. Zobaczymy, czy wrócą te płotki i krąpie, czy nie bardzo. Jest już taka siedemnasteczka na dwa grubsze. Może takie właśnie wymiętolone robaki albo topione będę dawał, to od tej uklei się trochę odgonię. Dosypałem sobie do kuwety mieszanki z wiadra, tej pół na pół dociążonej i zanęty na razie nam więcej nie daję. Bo to chyba ukleję mi tu sprowadziło, jak dałem więcej zanęty. Kolejna. Czyli chyba wróciły te średnie ryby. Ja to je tak nazywam. <laughs> Nie wiem, czy to nie jazik. Nie, płoć taka ładna. Tak, piękna. Już pod dwadzieścia pięć chyba. Dołożyłem do dwóch grubych małe ziarno kukurydzy i szybkie branie. Zaskakujące. Nie za częste brania na same robaki. Ja tu dołożyłem kukurydzę. Jest raczej ładna płoć. Oj, zjadła kukurydzę. Tam jest znowu ząbek do tych dwóch grubych.
Jedziemy. Rzucam minimalnie w lewą stronę z metr. Wiadomo, po czasie to już się rozmywa. Już ponad dwie i pół godziny wędkujemy, więc trzeba troszkę się przesuwać w lewo. Ja przynajmniej tak zawsze robię. Kolejna, więc w miarę mi tutaj te ryby wróciły. Po czasie, o, krąp. Też zjadł kuku, a robaki zostały. Ja na samą kukurydzę dłużej się czeka, ale już właśnie fajniejsze sztuki. Może po jakimś czasie, właśnie po dwóch, trzech godzinach się opłaca taki manewr stosować. No nie, to krąpik. Wiadomo, na zawodach najbardziej liczy się szybkość, no ale taka selekcja też czasem się przyda, pod warunkiem, że ryby jest dużo w łowisku. Co na zawodach czasem ciężko i wtedy trzeba dłubać na jedną, dwie pineczki najczęściej. No jeszcze próbuję na, tą, na tą kukurydzę. I też chyba skończę wcześniej, Grzesiek już pojechał. Coś tam mu wpadło i też samą kleję dłubał, więc samemu mi się trochę nie chce już. No patrzcie, kolejna ryba na kukurydzę. Tak sobie chyba zrobię, że powędkuję dotąd, aż przestaną się te brania na kukurydzę. Z godzinę jeszcze mógłbym zostać. Może się to coś trafi fajniejszego. Jakaś piękna płoć. A to płoć czy jaś? Jaś. Ile ma? dwadzieścia trzy. Na kuku się Jazik pokusił, no. Założę większe żarno teraz. Zobaczymy. Dłużej czekałem, około siedmiu ośmiu minut, ale nie będzie to chyba za dużo ryba na ten większy ząb kukurydzy. Czyżby mały leszczyk? No raczej nie. Nie, płoć. O, taka piętnastka się pokusiła. Trzydziesta ryba liczona. Powoli zmierzam do końca. Krąpi za bardzo nie było, nie wiem, co się z nimi dzieje. Mam nadzieję, że za parę dni na zawody wrócą. No są te płocie, biorą dość sporadycznie. O, pochwaliłem. Ale biorą i się spięła teraz. Skróciłem sobie przypon, bo coś mi się zaplątało. Teraz są nawet taki chyba mniejszy niż pięćdziesiąt centów. Brania są naprawdę wyraźne, nie za częste. Cały czas jeden ząb kukurydzy. I co, niedługo będę kończył. Leszczy. O leszczach coś nie słychać. Fajnych krąpiach tak samo. Wiadomo, że się płocie ruszyły. Można coś bardziej skierowanego pod płoć zrobić na te zawody i próbować je odławiać w miarę szybkościowo. O, jeszcze na koniec taka dwudziestka. Dwójka, trójka siadła, więc można spokojnie jechać do domu.
Tak to się prezentuje, więc bez szału. Myślę, że około dwóch kilo wypuszczam. Nie ma nawet za dużo tam fajnych takich rybek. Kilka miałem. Może trzy cztery takie płocie po dwadzieścia pięć centów. Dwa fajniejsze krąpie. Wypuszczam, obym tutaj i się nie wpierdzielił. Pomijcie sobie. Wszystkie w fajnej kondycji. Dobra, to tyle. Tu jeszcze wędka stoi. Już troszkę bardziej też zaczął ciągnąć. Ja się zbieram. Niecałe cztery godziny wędkowania. Chciałem sprawdzić, czy są, czy ruszą się te leszcze, większe krąpie, no nie bardzo. Zobaczymy, może na zawodach te ryby ruszą i będzie zabawa. O tym każdy marzy na zawodach. Dobra, to tyle. Do następnego. Trzymajcie się, cześć.